Nie oszukujmy się, jeżeli nie podobała się wam ta inna środa, to prawdopodobnie drugi sezon Wednesday również nie za bardzo przypadnie wam do gustu, bo założenie tutaj jest dokładnie takie samo jak w pierwszym sezonie, jest kontynuowane i rozwijane. A brzmi ono, co by było, gdyby Wednesday Addams trafiła do szkoły. Może nie takiego amerykańskiego high schoolu, tylko amerykański mimo wszystko, ale wersji Hogwartu, Akademii Nevermore, w której będzie rozwijać swoje zdolności jako outcast, wyrzutek, ale wiecie, w języku angielskim jest tutaj ten rdzeń cast od rzucania zaklęć, w związku z powyższym bardzo to dobrze pasuje dla osoby o zdolnościach paranormalnych, a takie Wednesday tutaj posiada i eksponuje. Głównie są to zdolności przewidywania przyszłości, tudzież wyczuwania jej i cały w zasadzie ten sezon poświęcony jest podróży Wednesday ku dorosłości, <laughs> gdzie ona stara się odkryć, w jaki sposób zapanować nad tymi mocami. No i oto się toczy batalia między mamusią, graną przez fantastyczną Catherine Zeta-Jones Morticia Addams, no i oczywiście babcią, grandmama Hester Frump. Frump jest tutaj przepiękne, ponieważ sobie można dzięki temu żartować z Trumpa i oczywiście, że będą to twórcy robić. Ale do rzeczy. Więc drugi sezon rozpoczyna się od tego, jak Pugsley Addams trafia do Akademii Nevermore. W związku z powyższym pierwsze, co on robi, to zaczyna rozrabiać i wskrzesza zombiaka. No i z tego później się cała fabuła zaczyna gmatwać z tego względu, że ten zombiak jest cokolwiek dla Akademii Nevermore ważny. Zatem serial to i cały sezon w zasadzie tutaj poświęcony jest sekretom rodziny Addamsów, ale teraz również sekretom Akademii Nevermore, więc sporo o tym świecie się można dowiedzieć. Dodatkowo wjeżdża Steve Buscemi, który będzie grał cokolwiek ekscentrycznego dyrektora tej bieda wersji Hogwartu, po tym jak Gwendoline Christie została odesłana na wieczną emeryturę. Więc jest wesoło generalnie rzecz biorąc i myślę, że tak będzie najlepiej, jak będziecie ten serial oglądać z dystansem ironicznym i przymrużeniem oka, bo tak też on jest kręcony. Ostatecznie po pierwsze to jest groteskowa rodzina Addamsów, ale to jest jeszcze wrzucona w sytuację no jeszcze bardziej groteskową, gdzie ta stentorowa, gotycka rodzina musi się przyzwyczaić do no całkowicie normalnego życia szkolnego, charakterystycznego dla młodych ludzi. Zresztą swoją drogą wiem, że ta konwencja Young Adult niektórych może w jakiś sposób odstręczać, ale tutaj przez właśnie ten dystans i tę groteskę i tę ironiczność jest ona całkowicie przyswajalna. Bardzo dobrze wyglądają też efekty specjalne. Widać ewidentnie, że Netflix inwestuje teraz w parę takich produkcji. No niestety ma to także skutki uboczne, jak na przykład to, że serial jest podzielony na dwie części, więc w zasadzie teraz najlepiej go oglądać już jako całość. Ci, którzy oglądali z odcinka na odcinek, mogą być cokolwiek niezadowoleni, ponieważ ten podział nie ma absolutnie żadnego sensu i czuć, że został wprowadzony sztucznie, po to tylko, żeby można było wydłużyć subskrypcję Netflixa ludzi na 2 miesiące. No i niestety, to jest w zasadzie ta bolączka, z którą będziemy musieli żyć. Prawdopodobnie tak samo zostanie wyemitowany Stranger Things sezon finalny, jeżeli to rzeczywiście będzie sezon finalny. Mnie osobiście w tym sezonie ma najbardziej urzekło to, że Jest problematyzowane tutaj obecność owych outcastów w szerszym świecie, więc pojawia się szpital psychiatryczny, w którym się usiłuje ich leczyć, pojawia się jakaś tajemnicza placówka naukowa, gdzie usiłują nad nimi zapanować i może niektórych wyleczyć z tych mocy, a może niektórym przelać te moce. Pojawiają się interesujące potwory, z którymi Wednesday oczywiście walczy siłą swojego ponurego uśmiechu i umysłu. No i wreszcie postaci, które tutaj są, wszyscy, którzy się pojawiają w Akademii Nevermore, są na tyle wyraziści i dobrze zagrani, że rzeczywiście widać, że aktorzy się tutaj świetnie bawią. No i Jenna Ortega, no trzeba o niej powiedzieć, ona się po prostu urodziła do tej roli. Ogląda się to fenomenalnie dzięki niej głównie, ale cała plejada aktorów, która została tutaj zatrudniona, no pojawia się tam chociażby Thandie Newton, która była wcześniej w Westworld bodajże. Ewidentnie starają się wciągać do tego serialu możliwie dużo aktorów, którzy są już znani i mają doświadczenie, żeby stanowili przeciwwagę dla aktorów młodych i bardzo dobrze to gra. Nie spodziewałem się, że będzie tak dużo tutaj tych starszych Addamsów, którzy się tutaj pojawiają i za każdym razem, kiedy się pojawiają na ekranie, to absolutnie kradną show. Tak, jestem fanboyem Catherine Zeta-Jones w tej roli, ale nie tylko, bo w zasadzie każdy, kto tutaj zagrał, zrobił dobrą robotę. Serial też jest przygotowany ewidentnie dla Netflixa w tym sensie, że widać, że nie ma tutaj 20 odcinków ani 15 odcinków, tylko jest te biedne 8. W związku z powyższym ta fabuła też jest skompresowana, ale jeżeli miałbym wskazać, to prawdopodobnie parę odcinków byłoby do wyrzucenia, było troszeczkę przegadane w każdej z tych części sezonu. Jest taki przynajmniej jeden odcinek. Dla mnie to był odcinek z wyjazdem na coś w rodzaju kolonii, tudzież obozu przetrwania. O Boże drogi, zawsze musi być tego rodzaju epizod w jakiejkolwiek historii, niezmiennie mnie on odstręcza. Niemniej nie miałem tutaj takiego wrażenia, żeby ktokolwiek się jakoś niespiesznie z fabułą gramolił. Raczej się to ogląda dobrze. Pewne rozwiązania są naiwne, są przewidywalne, ale hej, no właśnie ja traktuję to całkowicie z dystansem i ironicznie i staram się bawić przy tym najlepiej, bo też te wszystkie wątki, które się pojawiają z rodziny Addamsów i są tutaj zaczerpnięte, wydaje mi się, że są eksponowane z szacunkiem dla oryginału. I Rączka fenomenalnie się zachowuje i wujek Fester. Wujek Fester jest absolutnie najlepszy. Dla mnie wujek Fester i babcia Fram to są absolutne highlighty tego sezonu. Ogląda mi się ich zawsze fenomenalnie dobrze. Śmiechu jest co niemiara. Jeszcze do tego wszystkiego pojawiają się naprawdę interesujące wątki z przeszłości i Akademii Rodziny Addamsów. No nie będę wam wyjawiał, ponieważ byłoby to mało przyjemne dla wszystkich, którzy chcą uniknąć spoilerów, a staram się, by recenzje takie pozostawały właśnie wolne od spoilerów. Natomiast jedna rzecz, która no, chyba narzuca się wszystkim, kto już obejrzał i wszystkim, którzy jakoś krytycznie podchodzą do tego rodzaju produkcji. To nie będzie spoiler, ale Ten serial też się kończy w drugim sezonie cliffhangerem i ileż można przedsuwać cały czas fabułę i odkrywanie różnego rodzaju naprawdę interesujących sekretów w przyszłość, nie wiem, ale ewidentnie Netflix wie i planuje jeszcze dojść tę nieszczęsną Wednesday do oporu, no bo skończyły się im różne IP, jak chociażby House of Cards, w związku z powyższym muszą teraz radzić sobie z tym, co mają, więc naprawdę nie zdziwię się, jak i Stranger Things będą miały następne sezony, mimo że aktorzy już dawno nie przypominają dzieciaków. W przypadku Wednesday jeszcze jesteśmy w stanie to kupić, natomiast nie wiem jak długo i nie sądzę, żeby to była produkcja, która będzie jakoś zdobywała szturmem serca widzów, ale niewątpliwie ma już zagorzałe grono fanów. Nie jest jakoś przez krytyków przesadnie wysoko oceniana na poziomie drugiego sezonu, ale nie jest też złomowana, więc myślę, że w czasach, w których mamy różnego rodzaju kwiatki takie jak Rings of Power, tudzież Wiedźmin, trzeba doceniać, że pojawiają się także produkcje, które nie wywołują szczękościsku, nie wywołują u nas chęci toczenia jadu, tudzież umierania z żenady, tylko po prostu dają nam dobrą rozrywkę, pozwalają się zatopić w innym świecie, niewątpliwie dają troszeczkę eskapizmu, a przy okazji robią to jednak na ograniczonej przestrzeni narracyjnej, więc jeżeli nie macie czasu na oglądanie seriali, a chcecie czegoś lekkiego do pooglądania z rodziną, no to z jakąś rodziną lepiej niźli z rodziną Addamsów. Do następnego.